Tutaj ja po filmie. Zapomniałem w filmie dodać <laughs> czekaj, jak to się mówiło, zasponsorować kanał mojego kolegi. On się nazywa Kacper Wiska Barca. Wiska przez V oczywiście, Kacper z dużej, bez spacji. Więc no, tylko to chciałem dodać i no. Zaczynamy film, tak? To ja po filmie jeszcze zapomniałem dodać, teraz mi kolega kuzyn powiedział, jak pod tym filmem będzie 500 łapek w górę w 3 dni, znaczy 500 wyświetleń w 3 dni i 100 łapek w górę w miesiąc, to na 500 wyświetleń w 3 dni da mi limitowane karty piłkarskie, a na 100 like kupi mi rękawice bramkarskie, tak? Więc proszę, przesyłajcie to dalej do kolegów swoich i powiedzcie, żeby chociaż jedno wyświetlenie nabili. Dali lajka. To już wszystko, teraz naprawdę idziemy do filmu.
Dobrze, cześć, witam was w kolejnym filmie na tym kanale. I w poprzednim filmie jedna osoba napisała, pierwszy komentarz było tak, żebym nagrał jeszcze raz z Steal a Brainrot, ale oryginalne, bo tam to się okazało, że nie było oryginalne. No i nagrywam teraz. Następny film będzie raczej już z Fortnite'a albo z Grow a Garden.
Borbaloni luli loli.
Więc no.
Liri li lari la.
No kupić Nobini Pizzini.
Nubini Pizzanini loli.
To jest moje?
Borbaloni luli loli.
Ej, idź sobie.
Borbaloni luli loli.
Wypipa pitulaj.
Borbaloni
Nie wiem, skąd to mam, ale skądś to mam.
Borbaloni
Idź sobie. Co ty sobie wyobrażasz? Ej! No. To też sobie idź. Ale wyleciałeś jak rakieta. Ej no. No, ty nieśmiertelnik! Kuloodporny jest jakiś. Pałkoodporny znaczy. No. Co sobie wyobrażasz? Tak się nie robi. Idź sobie. Wywalaj.
Będziesz tu żyła. Żyję. O. Odrodzenie, tu są jakieś wymagania. A, dobra, ale tego nie potrzebuję. Dobra, ja jestem półmiliarderem, byłem milionerem.
Tung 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 sahur.
Kupię Brr Brr Patapim.
Brr patapim.
Brr Brr Patapim.
Bananita dolfinita.
Ale kupuj to! O, dzięki. Ej! A teraz...
Liri liri.
No, ale to wywala. Nie! Nie! Zostaw sobie. Zostaw to. No. Zostaw to. Zły pies? Zły pies? O. Haha. Dolfini. Delfin. I co? Zostaw mnie w spokoju. Kradniemy. I co nie? Ile? Muszę tu przetrwać? Dobra.
Chimpanzini bananini.
O nie! Wypuść mnie! Brr, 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 brikus, dikus, dedikus, bebikus.
Chimpanzini bananini.
Essa. Ej, ukradniemy mu. Co tu jest? A kupa jakaś. Co się chciałaś zemścić? Nie obchodzi mnie to. 10 tysięcy, po jakim jestem teraz miliarderem. Nie sądziłem, że będzie taki start, tak?
Berry berry bicus dicus bombicus.
Takich startów po prostu nie ma. To jest niby oryginalne.
Perochello lemonchello.
No chyba tak, nie? Pisałem steal a brainrot i to było pierwsze. Co? Ale ja cię widzę, ja cię widzę. Ty chcesz tu wejść, tak? Ty tu nie wejdziesz, bo ty jesteś bandyta! 2000.
No. Dobrze postąpiłaś. Ta dolfinita, a teraz idź sobie. Odejdź w pokoju. Mamy. Idziesz? Idziesz. Dobrze.
Trippi troppi.
Czyś ty mi odkupiła to?
Trippi troppi. Trippi troppi. Trippi troppi. Trippi troppi.
A teraz sobie idź!
Trippi troppi. Fluri flura.
Idź. Zablokuj tą bazę, czekajcie. Wiemy, a jak nagrane?
Talpa di ferro. Frigo camelo.
Chopie, dopiero 8 minut. 8 min.
Chimpanzini bananini.
11 tysięcy dolarów. Jestem miliard, tysiąc. Ale dobra, nieważne. A, spoko.
Liri li lari la.
Zależy, do ilu nagrywam minut. Czekajcie, zobaczę. Spełniam warunki. Spełniam. Tripi tropi, tung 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 sahur. Wyrzutnia psu. Ogólnie to... A! Napiszcie w komentarzach, czy chcecie następny film z tej gry. Z oryginalnego. Jeżeli tak, to nie nagram tego w następnym filmie, bo w następnym filmie chcę
Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina.
Grow a Garden.
Ballerina cappuccina.
Więc nagram Grow a Garden.
Ballerina cappuccina.
<gasps> Ej, to się opłaca.
Ballerina cappuccina.
Kup to! Aha. Który jest najsłabszy? Nie! Biegnij! Gdzie ty jesteś? Biegnij! Co to za...
Bambini crostini.
Bambini Crostini! Chcesz? Chcesz? No, idź sobie. Jakby nie odkupił Bambini Crostini. Nie ze mną te numery. Gdzieś ty się zadomowiła. Hm? O, jest! Ile to daje? 200. Sigma. Piu. Piu. Co się stało? Odleciał!
No nie.
I potrzebuję milion. No tak, typowo, typowo. Co my tu mamy? Ciekawa cewka grawitacyjna, wyrzutnia pszczół, żelazny slap, ster przyjaciół, przyjaciółmi.
Svinina Bombardino.
Zablokuj bazę plus 10 sekund, gotówka i wieloosobowy. Co? Kradną. Chyba za chwilę robię rebirth.
Rebirth.
Zaryzykujemy.
Lionel Cactuso. Lionel Cactuso. Lionel Cactus.
Siema.
Lionel Cactuso.
O nie, kupiłem to, jestem głupi. Dziękuję, chociaż tyle. Zapomniałem, że ja przecież rebirfa robię. Komentujemy, proszę. Tripi Tropi. Ciekawe, ciekawe.
Bananita Dolfinita.
Ale nie pamiętam, że miał cztery... Nie pamiętam, że miał cztery oczy. No dobrze, spoko, spoko. To? To chyba nie jest w ogóle brainrot, nie wiem. Jakiś dziwny. Wygląda trochę jak pszczoła. Tutaj to armor ma potężny, tak. 10 na 10.
Frigo Camelo.
Duolingo. Z awokado w środku, z pestką awokado w środku, tak. Bardzo nowoczesna. 9 na 10.
Bandito Bobritto. Burbaloni Luliloli.
To jest to samo. To też chyba nie jest brainrot, nie wiem, nie znam się. To też, to też, to nie wiem, co to jest, ale fajny. Tum, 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 sahur, klasyka z klasyków, tak. 10 na 10. To chyba ten moment. Mamy to, proszę Państwa, odrodzenie i to samo oczywiście. Ej, drę się, jakbym był pijany. Znaczy inaczej. Drę się, jakby mnie coś goniło. A! Co?
Zupka.
Okej.
Okej, wróciłem. Dobra, no. Jakby ktoś się zastanawiał, co żem żarł, to żarłem rosół i kluski. Mam 20 tysięcy. Kupimy Trulimero Trulicia. Ej, pochwalcie się w komentarzach, gdzie jedziecie na wakacje. Ja lecę do Turcji. Jeżeli ktoś wszedł na moje inne kanały, to możecie zobaczyć, że lubię pająki i ogólnie wszystkie zwierzęta, więc dla mnie to będzie raj, bo czytałem, tam są skorpiony groźne i niegroźne. Będę je oczywiście łapał, tak samo jak pająki, groźne i niegroźne. No w tym przypadku akurat dużo groźnych. Czytałem. Widziałem tak, widziałem, że podobno w Turcji są dwa skorpiony z rodziny Buthidae. Jest chyba, nie pamiętam dokładnie, ale tam była chyba Latrodectus mactans jest w Turcji i brunatnik coś tam. Więc będziemy łapać, wezmę sobie pudełeczko, nagram wam na jakieś, na mój na przykład na kanał mój inny, więc jak patrzyliście, to wypuść mnie chociaż, no i ty góralu, gorolu ty. No, więc możecie sobie zobaczyć na mój kanał, na innych tych. Może założę TikToka, nie wiem. No ale jak założę, to na TikToku też będzie. No i tak. Na Zeus All może, bo też wam podawałem oczywiście. No. Może też będzie coś z tego. Więc... I bo ja ten Boneka Ambalabu.
Boneca Ambalabu.
Ambalabu. Boneka Ambalabu. Więc życzę mi szczęścia, żeby mi nic nie uwaliło, tak? Bo chcę jeszcze ponagrywać na tego YouTube'a. Co możemy tu jeszcze kupić? Poszukajmy czegoś potężnego. Jak ukraść księżyc?
Blueberrini Octopusini.
Blueberrini octopusini. Błagam cię. <laughs> Legendarny O. Szef Krabrakardabra.
Spioniro Golubiro.
Uuu, Spinolino Golubino. Przepotężny mifik. Dobra. Moja mama się drze na moją siostrę. Chwila za chwilę, albo nie, lepiej wolę nie ryzykować. Jeszcze się na mnie wydrze. Mamy 3 miliony. Jo! No i tutaj ten film chyba dobiega końca. Może kiedyś wrócę. Żegnam was i przywitam w kolejnym filmie, więc no zawsze, więc na.